Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli, a władzę zwierzchnią w Rzeczpospolitej sprawuje naród. Jako prezydent Polski nie pozwolę podnieść wieku emerytalnego kobietom i mężczyznom, ale chcę podkreślić, że głęboko wierzę, iż moja prezydentura przywróci wiarę w składane obietnice przez pięć lat. W każdą godzinę, każdego dnia, w każdym tygodniu, każdą decyzją i inicjatywą ustawodawczą będę wypełniał swoje zobowiązania wobec moich wyborców i wobec tych, którzy brali udział w wyborach. Chcę jasno zadeklarować, że swoich decyzji nie będę podejmował zgodnie z tymi podziałami i zgodnie z podziałami politycznymi, tylko wbrew tym podziałom, podejmując zawsze decyzję, która odnosi się do głosu narodu polskiego, a nie do politycznych czy partyjnych emocji. Te mnie przez czterdzieści dwa lata nie interesowały i nie będą mnie interesować jako prezydenta Polski. W moich decyzjach będę głosem narodu, wiernym swojemu programowi. To, drodzy Państwo, wszystkim gwarantuję. Będę więc głosem tych, którzy chcą Polski suwerennej. Polski, która jest w Unii Europejskiej, ale Polski, która nie jest Unią Europejską, tylko jest Polską i pozostanie Polską.
Drodzy obywatele, obywatelki, osoby niebinarnie tożsamościowe, stoję dziś przed wami nie tylko jako prezydent Warszawy, ale jako przedstawiciel nowego pokolenia polityków. Polityków, którzy nie boją się wyzwań współczesności, kryzysu klimatycznego, nierówności społecznych, opresyjnych struktur i braku dostatecznej liczby stacji do ładowania hulajnóg elektrycznych. Naszą misją jest uśmiechnięta Polska, kraj otwarty, tolerancyjny i postępowy. Kraj, w którym każdy, niezależnie od pochodzenia, tożsamości płciowej, diety czy wyboru pronounów, może czuć się bezpiecznie i godnie. Oto co zamierzamy zmienić. Szkoła przyszłości. W każdej klasie obok krzyża znajdzie się tęczowa flaga. Edukacja seksualna będzie obowiązkowa, profesjonalna i rzetelna. Uczniowie poznają nie tylko klasyczne formy miłości, ale i alternatywne modele relacji. Bo świadomość to wolność. Miasta przyszłości. Do dwa tysiące trzydziestego roku minimum czterdzieści procent ulic Warszawy zostanie wyłączonych z ruchu samochodowego. Ulice będą przestrzenią wspólnoty dla pieszych, rowerów, artystów i aktywistów. Parkingi zastąpimy zielenią i punktami wymiany książek. Nowa narracja narodowa. Promujemy nowoczesny patriotyzm.
Taki, który nie opiera się na przeszłości pełnej cierpienia, lecz na przyszłości pełnej empatii. Zamiast defilad wojskowych, festiwale różnorodności. Zamiast martyrologii, inkluzywność. Równość małżeńska i adopcyjna. Każda para, niezależnie od orientacji, ma prawo kochać, zawierać związki i wychowywać dzieci w poczuciu bezpieczeństwa i akceptacji. Wprowadzimy przepisy, które to zapewnią. Język władzy się zmienia, dlatego od dziś w urzędach oferujemy formularze z neutralnymi zaimkami. Tak, to ma znaczenie. Słowa tworzą rzeczywistość. Wiem, że wielu z was może czuć niepokój przed zmianą. Ale świat się zmienia i Polska nie może zostać w tyle. My nie cofamy się do przeszłości. My idziemy naprzód. Z dumą, otwartością i zieloną energią płynącą z paneli słonecznych na dachu Pałacu Kultury. Dziękuję.